Witam Was w 112 odcinku podcastu tego dnia. Dzisiaj jest 15 marca, a ja zebrałem 7 rocznic, które wydawały mi się ważne bądź ciekawe. O czym będę mówić? Dzisiaj będzie kilka rocznic, przy okazji których pojawił się Jan Sobieski. Ale będę też mówić o Cezarze, Czarnieckim, Poniatowskim, Pershingu i Pancho Villi. Na koniec będzie też mowa o końcu cinkciarzy. Zapraszam Was do wysłuchania. 15 marca 44 roku przed naszą erą Juliusz Cezar w dniu Id marcowych został zamordowany przez senatorów pod przywództwem Marka Brutusa i Gajusza Kasjusza. Marzec był najważniejszym miesiącem w kalendarzu rzymskim. Jego nazwa pochodzi od boga Marsa. Idy to środek miesiąca, a więc Idy marcowe to 15 marca, dzień, w którym obchodzono święto boga wojny Marsa. Właśnie tego dnia, w roku 44 przed naszą erą, około 60 senatorów postanowiło zamordować Cezara. Otrzymał on 23 pchnięcia sztyletem. Jednym z zabójców tych zamachowców był Brutus, przyjaciel Cezara. A jaki mieli powód? Dzień wcześniej, czyli 14 marca 44 roku przed naszą erą, Cezar został obwołany dyktatorem wieczystym. Próbowano mu wtedy także wręczyć koronę, ale jej nie przyjął, widząc negatywną reakcję ludzi. 15 marca 1519 roku Cortes dostał 20 kobiet. Wśród nich była także Malincin, Malinche lub Malinali. Pod takim imieniem ta kobieta jest znana. Dzień później, czyli 16 marca, przyjęła ona chrzest, a także te pozostałe 19 kobiet i stała się znana także pod hiszpańskim imieniem Doña Marina. Jak doszło do tego, że te 20 kobiet znalazło się w rękach Corteza? Dzień wcześniej, czyli 14 marca, doszło do bitwy na równinie Cintala. Podczas tej bitwy doszło do pierwszej szarży kawalerii na kontynencie amerykańskim. Cortez wygrał tą bitwę i właśnie dzień później, 15 marca, pokonani Indianie przybyli z darami, wśród których było właśnie te 20 kobiet. Malinche okazała się nie tylko piękna, ale także bardzo mądra. Szybko nauczyła się hiszpańskiego i pomogła Cortezowi w tym podboju. O jej roli pisał w swoich pamiętnikach Bernard Diaz de Castillo. Także sam Cortez powiedział, że zwycięstwo, podbój Meksyku zawdzięcza Bogu, a zaraz potem Malinche.
15 marca 1656 roku dywizja Stefana Czarnieckiego rozgromiła Szwedów w bitwie pod Jarosławiem. Bitwa to może takie duże słowo. Tak naprawdę Czarniecki nękał Szwedów, a gdy atakowały go główne siły, rozpraszał swoje wojska. W ten sposób zadawał ogromne straty, a sam unikał pokonania przez większą armię szwedzką. Warto wspomnieć, że w szeregach szwedzkich było w tym momencie jeszcze bardzo wielu Polaków, w tym także późniejszy król, Jan Sobieski. Właśnie po tej bitwie wielu Polaków przeszło z powrotem na stronę króla polskiego. 24 marca uczynił to także Sobieski. 15 marca 1680 roku do dotkniętej zarazą Pragi przyniesiono obraz Matki Boskiej Piekarskiej. Zaraza później wygasła. Obraz stał się więc sławny i 3 lata później, w 1683 do Piekar do tego obrazu przybył także Jan III Sobieski wraz z żoną i synem. Stamtąd od tego obrazu wyruszył później na odsiecz Wiednia. 15 marca 1765 roku król Stanisław August Poniatowski założył Szkołę Rycerską w Warszawie. W tej szkole francuskiego uczył Mikołaj Chopin, ojciec znanego pianisty, a uczniami m.in. byli Kościuszko i Sowiński. Przez pierwsze 5 lat uczono głównie języków obcych, a także tańca. Dopiero ostatnie 2 lata były przysposobieniem do służby wojskowej. 15 marca 1916 roku. Ekspedycja karna generała Pershinga wkroczyła do Meksyku, aby schwytać Pancho Villę. Ten meksykański rewolucjonista zaatakował miasto Columbus w Nowym Meksyku. Zginęli Amerykanie, a więc prezydent Wilson wysłał Pershinga, aby złapał Pancho Villę. Pershing gonił tego rewolucjonistę prawie rok. Ekspedycja kosztowała dużo pieniędzy i nie przyniosła żadnego skutku, poza tym, że urosła legenda Pancho Villi. Generał Pershing zaczął ścigać go, Pancho Villę, w 1916 roku, a skończył rok później, w 1917. Skończył, bo musiał popłynąć do Europy, aby walczyć podczas I wojny światowej. Po wylądowaniu we Francji powiedział te znane słowa Lafayette, we are here i z tymi słowami przeszedł do historii. Dzisiaj jednak jest pamiętany raczej jako nazwa czołgu albo rakiety.
15 marca 1989 roku weszło w życie nowe prawo dewizowe legalizujące handel dewizami. Wkrótce po wprowadzeniu tego prawa z ulic zniknęli cinkciarze. Niektórzy z nich założyli pierwsze kantory wymiany walut. Dla tych, którzy może nie wiedzą, cinkciarze to byli ludzie, którzy sprzedawali obce waluty wbrew prawu. Był to zawód, który łamał prawo, prawo PRL. Tak więc kiedy właśnie weszło w życie to prawo dewizowe, kiedy pozwolono, w zasadzie nie było sensu, żeby cinkciarze dalej oni istnieli. Oni wtedy założyli właśnie kantory wymiany walut, czyli takie oficjalne miejsca, gdzie można było sprzedawać walutę. To były wszystkie 7 rocznic, które wybrałem na dzisiaj. Pozwólcie mi teraz na kilka krótkich komentarzy. Malinche ocenia się dzisiaj bardzo negatywnie. Po hiszpańsku mówi się o niej la traidora, czyli zdrajczyni. Czy jednak rzeczywiście zdradziła ona swój lud? Prawdopodobnie została sprzedana przez własną rodzinę, która chciała się jej pozbyć. Później dano ją w darze Cortezowi. Wydaje się też, że połączyła ich miłość. Czy więc Malinche zdradziła swoich ludzi? Czy nie było czasem odwrotnie? Czy to jej własny lud, jej własna rodzina nie oddała jej w niewolę? W 1680 roku do Pragi dotkniętej zarazą przyniesiono ten obraz i później zaraza ustała. Jest to typowy przykład myślenia typu post hoc ergo propter hoc, czyli po tym, więc wskutek tego. Kogoś na przykład bolą plecy, idzie do kręgarza i dzień później ból ustępuje. Wniosek? Pomógł kręgarz. Tak samo tutaj. Przyniesiono obraz, później zaraza ustała, a więc to był cudowny obraz. Jest to oczywiście sofizmat, czyli błąd logiczny. Na koniec jeszcze raz chciałbym przypomnieć te 7 rocznic. 15 marca 44 roku przed naszą erą Juliusz Cezar został zamordowany w dniu id marcowych. 15 marca 1519 Cortes dostał 20 kobiet, wśród których była także Malinche. 15 marca 1656 dywizja Stefana Czarnieckiego rozgromiła Szwedów w bitwie pod Jarosławiem. 15 marca 1680 roku do dotkniętej zarazą Pragi przyniesiono obraz Matki Boskiej Piekarskiej. 15 marca 1765 król Stanisław August Poniatowski założył Szkołę Rycerską w Warszawie. 15 marca 1916 ekspedycja karna generała Pershinga wkroczyła do Meksyku, aby schwytać Pancho Villę. 15 marca 1989 weszło w życie nowe prawo dewizowe legalizujące handel dewizami.
Na dzisiaj to już wszystko. Ja nazywam się Piotr Borowski, a ten odcinek został nagrany w 2022 roku. Dziękuję Wam za wysłuchanie do końca. Do usłyszenia niedługo.